Oglądasz magazyn Bilans. Dziś wydanie specjalne o nowym modelu wzrostu. Czasami dzieje się tak, że spółka podejmuje duże inwestycje, tworzy zupełnie nowy projekt, który jest ryzykiem, ale może być też ukrytą wartością. Zapraszam, Michał Polaczyk ze Squaber.com. Dziś będzie nowy model wzrostu GPW, GPW Technologia, GPW Ewolucja. Na samym początku opowiem o darmowym bonusie, o nowym pomyśle na GPW oraz o technologii, sztucznej inteligencji oraz ewolucji, która trwa. Zapraszam! Microsoft, spółka przede wszystkim znana z Office'a czy z Windowsa, tak naprawdę jest w tej chwili spółką chmurową. Najważniejszą część przychodów Microsoftu jest właśnie Intelligent Cloud. Już 12 lat temu Microsoft podjął decyzję o tym, że należy dokonać tej ewolucji czy też rewolucji. Stworzył projekt chmurowy, który z czasem stał się kluczowym elementem przychodowym, a także marżowym z perspektywy również zysku netto. Chmura jest kluczowym produktem Microsoftu. Tak naprawdę w ciągu 12 lat Microsoft cały czas ewoluował i przełamał czasowy spadek przychodów i czasowy spadek również kursu akcji. Inwestorzy kupujący wtedy Microsoft nie spodziewali się, że tak naprawdę kupują spółkę, która będzie już za parę lat zupełnie innym podmiotem. Ogólnie Microsoft przez cały czas działa i poszukuje nowych okazji inwestycyjnych, rozwija się i rozszerza swoją działalność. Od 2014 roku przejął choćby Minecrafta, czy LinkedIna oraz GitHuba. W ostatnich kwartałach kupił Activision, a w ostatnich tygodniach nawiązał partnerstwo z OpenAI i będzie używał czata GPT na przykład do swojej wyszukiwarki, a sama informacja i model zastosowania czatu GPT w usługach Microsofta spowodował mocne spadki Google'a. Jeśli już mówimy o Google'u, to warto zauważyć, że spółka też jest zdywersyfikowana, ale wciąż jest jakby cały czas spółką opartą na marketingu, reklamach Google AdWords czy reklamach w YouTubie. Część chmurowa to tylko 28 miliardów. Natomiast Microsoft, tutaj ta dywersyfikacja jest dużo większa. Apple to z kolei spółka głównie iPhone'owa, czyli wynalezienie w 2007 roku smartfonu czy na nowo telefonu komórkowego dało spółce przychody i zyski przez kolejnych 15 lat do dzisiaj. Najciekawszą sytuacją jest Amazon, który na samym początku był analizowany przez analityków jako spółka, która zajmuje się sprzedażą książek. W czasie, w którym spółka już tworzyła sklep. Wtedy mówiono, że rynek książek jest ograniczony i wiele tego typu rzeczy. Po czym okazało się, że spółka weszła, w zasadzie rozszerzyła swoją działalność o zupełnie nowy dział No i ekstra pojawiły się zyski w stosunku do tego, czego oczekiwali analitycy. Po kolejnych latach analitycy analizowali sytuację sklepu online, rynki wzrostu, gdzie można poprawić marżę. W tym czasie Amazon wdrażał już chmurowe rozwiązania AWS-a, które dzisiaj są 14% całości przychodu, no i są największym przychodowo kawałkiem pod względem tego, co zaobserwujemy wśród innych również aplikacji, czyli większe przychody daje AWS niż Cloud Service dla Microsoftu. Zatem Amazon stał się zupełnie inną firmą i kupując kiedyś akcje Amazona, niejako gratisowo dostawaliśmy rozwijający się AWS, który z czasem spowodował nam dużą część marży i zysku. Czy takie coś może być na GPW? Okazuje się, że GPW w 2021 roku bardzo poważnie rozpoczęło projekt migracji na nowy system transakcyjny, system WATS. Sam fakt przygotowania do migracji może nie jest specjalnie szokujący, ponieważ ostatnią migrację na system, który korzystamy dzisiaj, czyli na system UTP, miała miejsce 16 kwietnia 2013 roku, czyli w rocznicę pierwszej sesji na giełdzie. Wtedy mieliśmy dzień bez sesji i od kolejnego dnia kwietnia już handlowaliśmy na nowym systemie transakcyjnym. Teraz będzie taki sam proces. Po 10 latach, 11 latach wymienimy system transakcyjny w 2024 roku. Jednak istotne jest to, że system WATS jest systemem autorskim Giełdy Papierów Wartościowych, jest przez nią aktualnie tworzony, no i to tworzenie już dociera do kluczowych momentów. Momentów, w którym maklerzy mogą zacząć go sprawdzać w swoich biurach maklerskich na bazie tego oprogramowania, którego korzystają aktualnie, czyli wdrażać go, próbując zastąpić i przygotowywując się, testując go, czy jest stabilny, czy jest wiarygodny na dłuższą metę. Z perspektywy samego wdrażania systemu warto pamiętać, że nowy system, który wprowadzony był 10 lat temu, czyli UTP, miał dać nowe możliwości wprowadzania kolejnych instrumentów, zwiększenia płynności na opcjach, radzenia sobie z dużą ilością zapytań w krótkim czasie. To prawdopodobnie nie zostało w pełni wykorzystane. Wdrażając system UTP, inwestorzy oraz sama giełda oczekiwała trochę więcej, natomiast to na pewno dobrze zadziałało podczas COVID-u czy podczas pierwszego dnia wojny na Ukrainie, gdzie nie mieliśmy żadnych problemów na rynku. Również przy debiucie Allegro była strasznie duża liczba zapytań. Jednak rynek opcyjny wcale się tak bardzo nie rozwinął. Natomiast giełda stwierdza, że system UTP pomógł owszem Rozwijać systemy algorytmiczne, zwiększać płynność, natomiast trzeba coś nowszego, coś własnego, coś, co odpowiada na nowe wyzwania związane choćby z blockchainem. Warto w tym kontekście stwierdzić, że za ostatnie 10 lat na giełdzie też sporo się zmieniło pod względem architektury rynku. Niektóre instytucje wycofywały się w ostatnim choćby czasie, jak Haitong Bank z rynku. W ciągu tych 10 lat z 57 członków giełdy mamy ich aktualnie 44. Niektórzy się wycofali, jak ten przykład, ale niektórzy w wyniku na przykład połączenia kilku biur maklerskich też zniknęli z rejestru, na przykład przy okazji PKO SA mieliśmy fuzję dwóch biur maklerskich w ramach jednej grupy. Wśród narzędzi, które tworzy giełda, to nie tylko jest system transakcyjny, ale także wiele innych, bardzo ciekawych, również z perspektywy inwestora, narzędzi. Jednym z nich jest GRC, które pomaga zarządzać giełdą, zarządzać dokumentami, ryzykiem, raportować kluczowe elementy handlu giełdowego. To nie jest dla zwykłego inwestora najciekawsze, to raczej z perspektywy zarządcy giełdy jest ważne. Dla zwykłego inwestora ciekawe są narzędzia takie jak te liczące koszty po stronie na przykład bardzo szybkich systemów HFT, jak długo trzeba czekać, zanim zostanie zrealizowane Twoje zlecenie, gdy jest pierwsze w kolejce, jakie są koszty transakcyjne, jak wiele jest zleceń aktualnie, jakie są pomiędzy nimi spready i wiele, wiele innych ciekawych rzeczy, które są ważne, szczególnie dla inwestorów, którzy handlują w ciągu sesji intraday, no a przede wszystkim dla wielkich graczy, którzy chcą szybko sprzedać dużo akcji albo którzy chcą wykorzystać te tak zwane ruchy HFT, czyli niskich częstotliwości. Z innych ciekawych narzędzi GPW tworzy także takie, które pokazują, jak duży jest spread, jak szybko on się zmniejsza lub zwiększa. Pomagają też inne narzędzia, które tworzy giełda w zarządzaniu takimi sytuacjami, zwiększaniu wskaźników obrotu akcji, czyli jak często, jak wiele akcji w ciągu roku danej spółki przemieli się przez rynek, mówiąc już z kolei żargonem rynkowym. Sam system WATS to tak naprawdę niskie opóźnienie przetwarzania, szybki czas reakcji na zapytania, czyli odpowiedź na oczekiwania tych inwestorów, którzy dają płynność. Z perspektywy zarządu i samej giełdy najważniejsza jest płynność, szybkość transakcji i możliwość błyskawicznego zawierania wielkich transakcji. To ma dawać WATS, dlatego wpisuje się we wszystkie najnowsze technologie odnośnie liczby zapytań czy protokołów bezpieczeństwa oraz łączności. Z perspektywy zwykłego inwestora może być ciekawe to, że prawdopodobnie będzie więcej typów zleceń oraz ewentualnie tokenizacja, czyli możliwość handlowania na przykład dziełami sztuki czy konkretnymi nieruchomościami. W największym uproszczeniu jakieś dzieło, powiedzmy Bitwa pod Grunwaldem, mogłoby zostać stokenizowane, a powiedzmy 30% udziałów, które są własnością Ministerstwa Kultury, sprzedane na giełdzie w postaci tokenów, czyli moglibyśmy sobie kupić jakąś jedną miliardową Bitwę pod Grunwaldem, no i liczyć, że jest ona przetwaralnikiem wartości i sprzedać za 15 lat, kiedy Jej cena wzrośnie. To samo mogłoby być z dziełami, które mamy choćby prywatnie w domu. Wtedy pewnie byłby jakiś system raportowania, co jakiś czas opinia rzeczoznawcy, czy dzieło jest dobrze przetrzymywane, czy nadal jest tym samym dziełem, którym było wcześniej. To dość ciekawe rozwiązania. Z perspektywy tego, co mówią maklerzy, ważne jest to, jak oni przygotowują się do wdrożenia, ponieważ to realnie biura maklerskie będą komunikować się z systemem WATS, wykorzystywać go i udostępniać ten system nam jako system transakcyjny. Ale polska branża maklerska jest skostniała. Generalnie nie lubi zmian, lubi jak są duże prowizje i niewiele dzieje się na rynku. Dlatego też jest niechętna do nowego systemu informatycznego, tak samo jak była niechętna do UTP. Biura maklerskie zwracają uwagę na to, że są już na rynku dostępne podobne rozwiązania, jak na przykład Optiq oferowany przez Euronext, a zupełnie nowy system to duże ryzyko dla giełdy. Owszem, to prawda, natomiast to tak jakby nie powiedzieć nic. Dlatego, że jest Optiq, mielibyśmy nie tworzyć nowego rozwiązania. Warto próbować tworzyć nowe systemy i one są oczywiście ryzykiem, natomiast stworzenie dobrego, a może i lepszego systemu niż ten od Euronextu daje nam duże szanse, no i przewagę technologiczną giełdy. Brokerzy również nie wierzą także, że system WATS ruszy zgodnie z harmonogramem. No tak, to duży problem. Pamiętajmy, że wdrożenie zupełnie nowego systemu, pierwszego w historii GPW własnoręcznie napisanego, może być problematyczne. Tu gdzieś maklerzy jeszcze nie wspominają, ale wyobraźmy sobie sytuację, że coś nie zadziałało, że byłoby tak jak z premierą Cyberpunka, że po kilku dniach na rachunkach mamy inne akcje niż kupiliśmy, nasze zlecenie nie jest realizowane zgodnie z kolejnością, a w ogóle mamy na rachunku mniej lub więcej pieniędzy niż powinniśmy być. No byłaby to wtopa. Jest to ryzyko, które jest po stronie giełdy w tej chwili, a nie jakiegoś licencjonodawcy typu Euronext. W jakim miejscu jest teraz giełda? Ewolucja? Technologia? Pierwsza sprawa jest taka, że GPW ma dużo gotówki. Już po trzecim kwartale 2022 roku było jej ponad 400 milionów razem z ekwiwalentami. Przy kapitalizacji spółki na poziomie 1,5 miliarda złotych, czyli 30% wartości giełdy to jest gotówka, którą posiada. Mimo tego ostatnie rekomendacje analityków biur maklerskich były raczej negatywne, albo redukuj, albo sprzedaj. Ta rekomendacja z biura maklerskiego mBanku to nawet cena docelowa 28 zł, czyli ponad 20% mniej niż aktualna wycena. Co ważne, WATS nie napisze się za darmo jako system transakcyjny wraz z innymi narzędziami, o których wspomniałem. Koszt po stronie giełdy to około 60 milionów złotych, 30 milionów ma dołożyć Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Naście milionów, jak powiedział sam prezes, będą kosztowały jeszcze inne technologiczne wdrożenia lub aplikacje. Tylko w pierwszych dniach 2023 roku pojawiła się informacja o kolejnym dofinansowaniu na 8,8 miliona złotych jednego z tych projektów właśnie rozwojowych. Zatem nie wszystkie ryzyka kosztowe ponosi sama giełda. To duży plus, bo Spowoduje to ewentualnie mniejsze problemy w przyszłości, no i samą technologię, którą będzie można sprzedawać, napiszemy w dużo niższym koszcie. Ale czy będzie ją można sprzedawać i w jakiej sytuacji teraz jest w ogóle giełda? Patrząc na takie ogólne wyniki finansowe giełdy, no to słupki, jak to bywa na giełdzie, raz rosną, raz spadają. Ale stop, stop, spójrzmy na te wyniki jeszcze raz. Tu jest jedna ważna rzecz, ponieważ skala na tych wynikach, coś rośnie, coś spada, nie jest od zera, tylko od kilkunastu terawatogodzin. Zatem nie zauważamy, że w czwartym kwartale 2022 roku na rynku energii elektrycznej mieliśmy obroty 2,5 raza mniejsze niż rok wcześniej. To bardzo dużo, bo dla giełdy papierów wartościowych rynek energii elektrycznej to 44% przychodów. I to wysokomarżowy rynek, bo do niedawna, no właśnie, do niedawna spółki energetyczne miały obowiązek handlowania prądem właśnie na towarowej giełdzie energii. Teraz to się zmienia. Jeżeli spojrzymy na przykład na raport z 2018 roku, to było 44% przychodów. Już w raporcie po 2021 roku towarowa giełda energii to tylko 37% przychodów. Łatwo się domyślić, że za 2022 rok te udziały spadną prawdopodobnie poniżej 30% pod względem przychodów i wyraźnie zmniejszą zysk netto. Giełda w związku ze zmianą regulacji i z tym, że elektrownie nie muszą sprzedawać prądu, wielkie spółki energetyczne bezpośrednio na towarowej giełdzie energii, tylko mogą to zrobić tak, jak możemy kupić akcję od szwagra na kartkę, na umowę cywilną. Tak też można teraz handlować w Polsce prądem w dużym oczywiście uproszczeniu, nie przez giełdę. To znaczy, że giełdzie tak w zasadzie wyparowało duże źródło pewnego zysku, który gwarantował wysoką dywidendę. No właśnie, dlatego giełda pracuje nad nowymi rozwiązaniami technologicznymi. Zanim pojawiły się te słupki i przeszedł cały 22 rok, giełda wiedziała, że źródełko mocnych zysków powoli wysycha. Najwyższy czas na znalezienie nowego modelu biznesowego, na napisanie no już przysłowiowego AWS-a do biznesu Amazona. Czy giełda napisała własnego AWS-a, który w tym przypadku nazywa się Watts i tworzy nowy model rozwojowy, który w tej chwili jest wyceniany negatywnie przez rynek, z szansą według biura maklerskiego mBanku nawet na spadek poniżej 30 zł, czyli najniżej w historii. Kurs GPW pokazuje, że inwestorzy boją się wszystkiego, o czym mówiłem, boją się wydatków, boją się ewentualnej klapy. Symulowany po 19 stycznia 2022 roku przeze mnie kurs GPW, a w zasadzie korytarz, no wyraźnie wpisał się w notowania i sprowadził giełdę w aktualną okolice 37 zł w pierwszych dniach marca 2023 roku.
U progu marca wiemy też, że przed giełdą publikacja trochę gorszych wyników finansowych, no ale także zmierzenie się z najbliższymi 12 miesiącami, które mogą być kluczowe z perspektywy zmiany modelu biznesowego giełdy. Czy duzi inwestorzy będą chcieli w najbliższych miesiącach mieć aktywo takie jak GPW, które jest aktywem, no może nie bardzo ryzykownym, ale z dużymi znakami zapytania, czy kupią tą ewentualną niespodziankę w postaci nowego modelu biznesowego? Podsumowując, GPW może stać się nowym Amazonem z perspektywy zmiany, którą zachodzi. Ważne jest jednak to, że zyski w najbliższym czasie będą mniejsze. Koszty rewolucji cały czas trwają i będą widoczne w rachunku zysków i strat. Jest ryzyko technologiczne, coś może nie wypalić, coś może się nie udać. Czy będą umowy na licencję na to oprogramowanie? Taki jest głównie cel, że giełda stanie się wielkim dostarczycielem oprogramowania dla średnich giełd, na przykład giełd arabskich czy giełd z krajów ASEANu. Już dzisiaj kraje arabskie, niektóre giełdy interesują się systemem tworzonym przez GPW. To bardzo ciekawa alternatywa, wszak nie każdy chce kupować system, oprogramowanie od wielkiego gracza europejskiego czy z Ameryki. Woli coś dobrego, ale z mniejszej giełdy. To trochę tak jak Polacy kupowali ostatnio czołgi od Koreańczyków, a nie od Amerykanów. Szukamy dywersyfikacji dostaw, nie wszystko chcemy kupować od tych największych graczy na rynku. Wszak od mniejszych graczy możemy też oczekiwać wyższej technologii, możemy coś się dogadać, coś dostać więcej. Pamiętajmy natomiast, że w tle tego wszystkiego jest skostniała branża, która do ostatniej chwili będzie liczyła, że a może się nic nie zmieni, a może zostanie tak jak było, a może nasz biznes po prostu będzie trwał, a my zamkniemy oczy. Więc będzie trzeba po raz kolejny przełamać pewien opór biur maklerskich. Sami na to mamy wpływ, kontaktując się ze swoim brokerem. Kluczowe pytanie, czy GPW stać na wypłatę 2,70 czy na przykład 3 zł dywidendy? No ja powątpiewam. 12-miesięczny zysk aktualnie to około 3,50, ale pamiętajmy, że zysk będzie spadał. Plus będą wydatki inwestycyjne, nie za wszystko zapłaci Narodowe Centrum Badania i Rozwoju. Zupełnie podsumowując, jest duże ryzyko, jest wciąż sporo gotówki, ale też gotówkę trzeba będzie wydać właśnie na inwestycje. W tym roku są też wybory. Prezes giełdy Dietl powiedział wprost, że chce zakończyć te projekty jak najdalej się da, tak żeby nie dało się ich już zakopać, żeby one były tylko do wdrożenia. Gdyby nie został prezesem na przykład po wyborach, w domyśle należy sobie dopowiedzieć, czyli giełda ma być gotowa na rewolucję jeszcze w tym roku. Ten nowy model ma powstać. Tak jak giełda papierów wartościowych jako spółka Średnio interesowała mnie inwestycyjnie przez lata jako nudna dywidendowa firma o przewidywalnych wynikach. Tak teraz jako inwestor zaczynam się nią interesować. To może być moment, gdzie można będzie w dość ciekawej cenie kupić dużo ryzyka, dużo nadziei, a może fantastyczny produkt. Może będzie jak z AWS-em? Zapamiętajmy tą nazwę. Watts, nowa platforma tradingowa od GPW. To było wydanie specjalne magazynu Bilans. Michał Polaczek ze Squaber.com. Zapraszam do subskrypcji.